Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii zagadek kryminalnych. Dzisiaj przedstawię Wam bardzo tajemniczą i zagmatwaną sprawę Colina Gillsa. Jest to mało znana historia, więc domyślam się, że większość z Was jeszcze o niej nie słyszała i jeśli chcielibyście ją poznać, to zapraszam do oglądania. W marcu 2012 roku 18-letni Colin Gills planował wrócić do rodzinnego domu w Tupper Lake w stanie Nowy Jork na ferie wiosenne. Colin był studentem pierwszego roku na Uniwersytecie Stanowym Nowego Jorku w Brockport, oddalonego o 5 godzin drogi od Tupper Lake. Chłopak uczestniczył w programie przedmedycznym koncentrującym się na biologii, a jego celem było ukończenie studiów medycznych i zostanie lekarzem. Rodzina i koledzy nie wątpili, że mu się uda, ponieważ od najmłodszych lat Gillis był wyjątkowo uzdolniony i świetnie radził sobie w szkole. Przeskoczył nawet dzięki temu jedną klasę. Był więc o rok młodszy od kolegów, jednak nigdy nie przeszkadzało mu to w zawieraniu znajomości. Miał świetne poczucie humoru i był duszą towarzystwa. Lubił imprezować, spotykać się z przyjaciółmi i grać w piłkę nożną oraz koszykówkę. Ostatnie zajęcia przed przerwą wiosenną skończyły się w piątek, 9 marca 2012 roku i Colin udał się prosto do domu rodziców. Chłopak miał dwóch braci, starszego i młodszego. Niecały tydzień wcześniej, 4 marca, obchodził swoje 18. urodziny. Jego rodzice, John i Patty Gillis, byli właścicielami warsztatu stolarskiego w Tupper Lake. Colin bardzo chętnie wracał do rodzinnego miasteczka, ponieważ lubił spotykać się ze znajomymi z liceum i też oczywiście z rodzicami, z którymi łączyły go dobre relacje. W sobotę rodzina zjadła wspólną kolację, a następnie obejrzeli w telewizji mecz koszykówki. Później Colin miał zamiar wyjść na miasto z kilkoma przyjaciółmi ze szkoły średniej. Noc była mroźna, jednak osiemnastolatek był przyzwyczajony do surowej pogody. Wychodząc, miał na sobie tylko dżinsy i koszulę z krótkim rękawem. Do plecaka zabrał jeszcze kurtkę. Około 20:30 wyszedł z domu, mówiąc rodzicom, że wróci późno. Colin rozpoczął wieczór od odwiedzenia przyjaciół, którzy mieszkali niedaleko. Stamtąd pojechał razem z nimi do domu przy Lincoln Avenue. Nie wiadomo, czy przyjaciele mieli konkretne plany na wieczór, jednak w pewnym momencie postanowili udać się na inną imprezę, która odbywała się w domu przy Pascagoula Road z okazji 21. urodzin jednego z krewnych właściciela domu.
Colin i 9 jego przyjaciół nie byli zaproszeni i nie znali dobrze organizatorów, jednak w Tupper Lake nikt nie był sobie obcy. W ostatniej chwili dowiedzieli się o imprezie i spontanicznie postanowili do niej dołączyć. Na początku wszyscy dobrze się bawili, jednak w pewnym momencie między niektórymi uczestnikami imprezy wybuchła kłótnia, która przerodziła się w bójkę. Przyjaciele Colina uznali wtedy, że już czas się zbierać, jednak osiemnastolatek wolał zostać, ponieważ dobrze się bawił. Koledzy próbowali go przekonać, jednak Colin uparł się i ostatecznie grupa się rozdzieliła. Po wyjściu przyjaciół osiemnastolatek został w towarzystwie osób, które znał jedynie z widzenia. I z tego co wiadomo, impreza nie do końca przebiegła zgodnie z planem, ponieważ w międzyczasie doszło do jeszcze jednej bójki i najprawdopodobniej Colin brał w niej udział. Ostatecznie chłopak opuścił imprezę o 1:00 w nocy, a całe przyjęcie zakończyło się o 1:30. Ulica, przy której stał dom, była dość kręta i nieutwardzona, nie było przy niej nawet latarni. Po wyjściu z imprezy Colin musiał kierować się po stromym wzgórzu na północ i dojść do skrzyżowania z drogą NY3. Księżyc był jednak wtedy w pełni, co nieco oświetlało drogę. Gdy osiemnastolatek dotarł do NY3, powinien był skręcić w prawo i podążać tą drogą do swojego rodzinnego domu, jednak z niewiadomego powodu poszedł w lewo, w stronę miasta Piercefield. O 1:40 przejeżdżający tą drogą Rich Rosentreter zauważył chłopaka idącego poboczem. Zwrócił na niego uwagę, ponieważ był to dość niecodzienny widok. Pieszy o tej porze i to w tak mroźną noc. Richa zdziwiło także to, że młody chłopak nie miał na sobie płaszcza, pomimo niskiej temperatury. Przez chwilę rozważał zaproponowanie chłopakowi podwózki, jednak zrezygnował z tego pomysłu, ponieważ nie chciał narażać siebie i swojej matki, którą wtedy odwoził do domu, na żadne niebezpieczeństwo. Z drugiej strony nie chciał także zostawić tego człowieka zupełnie bez pomocy, więc pojechał na komisariat policji. Na drogę wysłano patrol, jednak mimo kilkukrotnego przejeżdżania w tę i z powrotem drogą NY3, po nieznajomym nie było już śladu. Rich nie był jedyną osobą, która widziała Colina tej nocy. Austin Tuhey i jego kuzyn Jordan Amel również zauważyli go około 1:30. Austin odwiózł kuzyna do Piercefield i zobaczyli Colina skręcającego z Pascagoula Road w NY3. Zatrzymali się i zapytali, czy chce, żeby gdzieś go podwieźć, jednak chłopak odpowiedział, że czeka na znajomego. Gdy Austin po jakimś czasie wracał tą samą drogą, ponownie się zatrzymał i zaoferował Colinowi pomoc, ale osiemnastolatek odmówił.
Gillis znajdował się wtedy w pobliżu wejścia do firmy Bruce Richards Logging Company zlokalizowanej przy NY3 i kierował się na zachód w stronę Piercefield. Nie wiadomo, czy Colin rzeczywiście na kogoś czekał. W tym rejonie zasięg telefonii komórkowej był ograniczony, dlatego nawet gdyby chciał, chłopak nie za bardzo byłby w stanie z kimkolwiek się skontaktować. I jedyne, co jest pewne, to że nie był umówiony z żadnym ze swoich kolegów, z którymi spędzał tamten wieczór. I tej nocy osiemnastolatek nie wrócił do domu. Jego bliscy początkowo nie zaniepokoili się, ponieważ w przeszłości zdarzały się już sytuacje, kiedy Colinowi rozładował się telefon i nie był w stanie poinformować o zmianie planów i późniejszym powrocie. Uznano więc, że i tym razem postanowił po prostu przenocować u przyjaciela. I dopiero następnego dnia rano, gdy nadal nie otrzymali od niego żadnej wiadomości, zaczęli się martwić. I o 17:30 rodzice podjęli decyzję o zgłoszeniu zaginięcia na policję. I mimo wieku chłopaka oraz okoliczności jego zniknięcia, sprawa od razu została potraktowana poważnie i rozpoczęto poszukiwania. Policja z Tupper Lake podjęła współpracę z Departamentem Ochrony Środowiska przy koordynowaniu poszukiwań, do których dołączyły też setki wolontariuszy, w tym członków rodziny i przyjaciół zaginionego. Przeczesywali lasy i strumienie, szukając jakichkolwiek śladów. Akcja była zorganizowana w bardzo profesjonalny sposób. Poszukiwacze szli ramię w ramię, aby upewnić się, że przeszukają każdy centymetr okolicznych terenów, a z powietrza pomagały im helikoptery wojskowe. W chwili zaginięcia 11 marca 2012 roku Colin miał 18 lat. Miał blond włosy, niebieskie oczy i 1,80 m wzrostu. Jego znakiem szczególnym była blizna na lewym ramieniu. Ostatnio widziano go ubranego w koszulę American Eagle z krótkim rękawem i niebieskie dżinsy w rozmiarze 32-34. Miał także czerwone, wysokie trampki Nike Air i przy sobie pomarańczowy plecak LL Bean, w którym znajdował się dwustronny, czarno-czerwony płaszcz. Na konferencji prasowej w poniedziałek 12 marca policja ogłosiła, że znalazła dwa przedmioty, które prawdopodobnie należały do Colina. Było to prawo jazdy oraz fajka tytoniowa. Znajdowały się one na NY3 w pobliżu Setting Pole Dam Road, w okolicy, w której Rich Rosentreter widział chłopaka. Poszukującym udało się trafić także na kilka butów, jednak żaden nie został jednoznacznie powiązany z Colinem.
We wtorek, drugiego dnia poszukiwań, zaczęto przeszukiwać obszary wokół rzeki i stawu Raquette i Piercefield Flow. Warunki były trudne, w niektórych miejscach śnieg sięgał do pasa. Ochotnikom biorącym udział w poszukiwaniach brakowało przeszkolenia i doświadczenia wymaganego do przeszukiwania akwenów, dlatego zaangażowano 18 ekip poszukiwawczych składających się z 8 do 10 osób, z których każda była specjalnie przeszkolona w zakresie technik przeszukiwania dzikiej przyrody. Zajęły się one przeczesywaniem lasów i wód między Tupper Lake a Piercefield. Całe miasto modliło się, aby Colin odnalazł się cały i zdrowy, jednak dni dłużyły się i nie było żadnych napawających nadzieją śladów. W sobotę 17 marca utworzono punkt kontrolny na NY3, dokładnie w miejscu, w którym chłopak ostatni raz był widziany. Policjanci mieli nadzieję, że tą trasą będą przejeżdżać te same osoby co tydzień wcześniej i uda się znaleźć nowego świadka wydarzeń z tamtej nocy. Zatrzymywano wszystkie samochody, zadawano pytania i rozdawano ulotki, jednak ostatecznie nie udało się uzyskać żadnych nowych informacji. W poniedziałek policja ogłosiła, że zawiesza dotychczasowe poszukiwania na szeroką skalę i od tego momentu będą prowadzić tylko okresowe przeszukania terenu, chyba że w sprawie pojawią się nowe informacje. Mimo przerwanej akcji poszukiwawczej detektywi kontynuowali śledztwo i badali przebieg imprezy, na której Colin był w noc zniknięcia. Przesłuchiwali wszystkie osoby, które miały kontakt z chłopakiem. Monitorowano także Facebooka i inne media społecznościowe w poszukiwaniu wskazówek na temat tego, co mogło się wydarzyć. Tymczasem skończyła się przerwa wiosenna i koledzy ze studiów wracali na uczelnię. Rodzice Colina mieli cień nadziei, że syn jakimś cudem pojawi się w szkole, jednak tak się nie stało. Sprawdzono aktywność legitymacji studenckiej chłopaka, którą trzeba było zeskanować, aby wejść do budynków na terenie kampusu i ostatni raz była użyta 9 marca 2012 roku. Śledczy przesłuchali uczniów mieszkających w tym samym akademiku co Colin i wszyscy wypowiadali się o nim w samych superlatywach. Był lubiany i zdecydowanie nie miał żadnych wrogów. John i Patty Gillis ogłosili nagrodę w wysokości 10 tysięcy dolarów za informacje, które doprowadzą do odnalezienia ich syna. Wierzyli, że ktoś w społeczności musi wiedzieć, co stało się z Colinem, jednak z jakiegoś powodu boi się to ujawnić. Odzew był niestety rozczarowujący i nagrodę podniesiono do 25 tysięcy dolarów. Mijały kolejne miesiące, a po Colinie wciąż nie było śladu.
Poza kilkoma przedmiotami osobistymi znalezionymi pierwszego dnia poszukiwań nie było żadnych śladów wskazujących na to, co mogło się stać. Wiosna przemieniła się w lato, a lato w jesień. Policja zaapelowała do myśliwych, żeby zwracali uwagę na każdą nietypową rzecz, którą mogą zobaczyć podczas swoich polowań. Niestety, wysiłki śledczych i ochotników nie doprowadziły do przełomu i sprawa pozostawała nierozwiązana. Istnieje wiele teorii na temat tego, co mogło spotkać Colina. Na początku sugerowano, że ktoś mógł przypadkowo śmiertelnie go potrącić i chcąc uniknąć odpowiedzialności, ukryć gdzieś ciało. Policja jednak wykluczała tę możliwość, ponieważ nocami na tej drodze prawie nie ma samochodów, a do tego po wypadkach tego typu zwykle zostają ślady, czy to w postaci części samochodowych, czy rozbitego lusterka, krwi lub śladów hamowania i poślizgu na jezdni. Na drodze pozbawionej jakichkolwiek latarni próba usunięcia wszystkich dowodów byłaby trudnym zadaniem. Ta teoria jest więc mało prawdopodobna, jednak nie można jej oczywiście całkowicie wykluczyć. Jedną z bardziej prawdopodobnych możliwości jest to, że Colin zboczył z drogi, wszedł do lasu i tam zgubił się albo opadł z sił z powodu zimna i stracił życie w wyniku hipotermii. Miałoby to sens, biorąc pod uwagę jego nieodpowiedni do warunków strój. Jednak zdaniem policji w takim przypadku ciało chłopaka z pewnością zostałoby odnalezione, zwłaszcza biorąc pod uwagę skalę i dokładność akcji poszukiwawczej. Dodatkowo w poszukiwaniach udział brały psy tropiące specjalnie wyszkolone do odnajdywania zwłok i na pewno w takim wypadku trafiłyby na trop. Jeśli osiemnastolatek wszedł do lasu i był zdezorientowany z powodu ciemności, mógł także wpaść do wody, jednak wszystkie zbiorniki wodne w okolicy również zostały dokładnie przeszukane. Jednym z najbardziej zagadkowych aspektów tej sprawy jest także fakt, że po opuszczeniu imprezy Colin poszedł w przeciwnym kierunku niż powinien, chcąc wrócić do domu. Jeśli był pod wpływem alkoholu lub środków odurzających, to mógł być zdezorientowany i po prostu się pomylić. Równie możliwe jest jednak także to, że chłopak celowo udał się w stronę Piercefield. Świadkowi Austinowi Tuchajowi powiedział, że czeka na znajomego i podczas tej interakcji wydawał się świadomy otoczenia. Tajemnicą pozostaje to, czy Colin skłamał co do umówionej podwózki, czy może faktycznie był z kimś umówiony i ta osoba po niego przyjechała. Jedyne, co jest pewne, to, że nie był to żaden z jego znajomych z imprezy i osób wskazanych przez rodziców chłopaka.
Może osoba, z którą się umówił, miała przyjechać z Piercefield i dlatego 18-latek szedł w tę stronę, żeby wyjść jej naprzeciw i może chciał być w ciągłym ruchu, żeby nie zamarznąć czekając. Choć teorii jest wiele, policja przyznała, że nie wyklucza możliwości udziału osób trzecich. A przebieg imprezy, na której Colin był przed swoim zaginięciem, pozostaje zagadką. Krążą plotki, że chłopak uczestniczył tam w minimum jednej bójce i może ten konflikt w jakiś sposób jest powiązany z jego późniejszym zniknięciem i potencjalną śmiercią. Pewne jest jednak, że Colin opuścił imprezę cały i zdrowy, ponieważ był widziany przez minimum 3 kierowców i wtedy z pewnością był sam. I na pewno nikt za nim nie szedł i go nie śledził, choć nadal pozostaje możliwość, że osoba, która go porwała, poruszała się samochodem. Na poboczu nie było jednak żadnych śladów szarpaniny. Wokół leżał śnieg, więc teoretycznie policja powinna zauważyć ślady walki, jeśli do takiej doszło. Wyglądało jednak na to, że Colin po prostu rozpłynął się w powietrzu. Po ponad 8 latach od zniknięcia chłopaka, w listopadzie 2020 roku w sprawie pojawił się nowy trop. Policja otrzymała informacje od anonimowego informatora, które prowadziły ich do posiadłości Old Noble Farm w mieście Edwards. Wskazówka sugerowała, że na tym terenie ukryte może być ciało Colina Gillisa. Z użyciem maszyn wykopano dół o szerokości 6 metrów, ale niestety nie przybliżyło to do rozwiązania sprawy. Colin do dziś pozostaje nieodnaleziony. W jego sprawie wciąż wyznaczona jest nagroda w wysokości 25 tysięcy dolarów i w tym roku od zaginięcia chłopaka minęło już 12 lat i jeśli żyje, skończył 30 lat. Ta sprawa rzuciła cień na spokojną, bezpieczną społeczność Tupper Lake. Mieszkańcy mimo upływu lat nie zapomnieli o Colinie. Plakaty z jego zdjęciem nadal można znaleźć na każdym kroku, a posiedzenia lokalnego zarządu rozpoczynają się minutą ciszy w intencji jego rodziny i jego bezpiecznego powrotu do domu. Do dziś ta sprawa nie daje spokoju także śledczym, którzy nad nią pracowali. Były dowódca oddziału Policji Stanowej John Tibbets Jr. powiedział w 2018 roku, że z całej jego 13-letniej kariery sprawa Colina Gillisa spędza mu sen z powiek i że trzyma on zdjęcie zaginionego na swoim biurku, nie tracąc nadziei, że pewnego dnia policji uda się zamknąć tę sprawę.
I to jest już koniec tej historii. Sprawy takie jak ta, czyli nierozwiązane od lat zaginięcia, bywają przytłaczające. Brak odpowiedzi i niepewność nierzadko bywa gorsza od najgorszej prawdy. Rodzina Colina od lat żyje w zawieszeniu, nie mogąc w pełni pogodzić się ze stratą, ponieważ nie jest nawet pewne, czy to strata na zawsze. Nadzieja często bywa budująca, jednak w niektórych przypadkach także paraliżująca. Liczne sprawy, z których część miałam okazję przedstawiać tutaj na kanale, pokazują, że nawet po upływie kilku dekad możliwe jest odnalezienie danej osoby całej i zdrowej, jednak jak będzie w tym przypadku, pokaże czas. Dla mnie przerażające w takich przypadkach jest to, że człowiek może zniknąć od tak w ułamku sekundy. W jednej chwili jest, a w drugiej go nie ma i przez 12 lat nie wiadomo, co się stało. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania na ten temat. Podzielcie się nim proszę w komentarzach. Jeśli również macie propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii albo miniserii o sektach, to również napiszcie to w komentarzach oraz wiadomościach na Instagramie. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!